Tu étais, aime-moi, prends-moi dans tes bras et je n'ai plus personne. Ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps et si tu m'abandonnes.
Siemano, witajcie widzowie. Dziś postanowiliśmy, że stworzymy nowy kanał. Luxray plus Filip jeden dwa trzy cztery. I tak powstał Oskar i Filip. Zapraszamy, subskrybujcie kanał, lajkujcie. A dziś ze mną gra Filuś. Przywitaj się.
Cześć.
No.
Cześć.
No. I dzisiaj będziemy sobie pykać w bedwarsiki. Em, no. Dawno mnie nie było na kanale, ponieważ właśnie już dawno planu- planowaliśmy zrobić coś nowego. Więc no. Chcieliśmy po prostu zrobić jak najlepiej, żeby nam wyszło. Więc co, zaczynamy.
No. O kurczę.
O, jakaś... O, SpongeBob chyba. Jakiś SpongeBob.
Czekaj, zobaczę. Nie.
Mapa chyba SpongeBoba. Tak, bo są rybki. Rybki. Wesołych świąt, dziękujemy. Wbijajcie na mój kanał. W sumie na nasz kanał.
O.
Dobra, zobaczymy, czy wygramy to.
Widzowie, J M B to znaczy ja nie B, bo J, ja, nie, n, czy n, nie, b, b. No w sumie.
Więc widzowie, widzowie, więc spodziewajcie się filmów ze mną i z Filipem.
No, będziemy osobno.
No, czasami...
Um, obiecuję, postaram się jutro nagrać odcinek z Survivala i z Bedwarsów kolejnych.
Ło, widzowie, widzieliście to. Myszka mi zjechała.
Zjechało ci?
No. No, za mocno nacisłem na nią i mi się odsunęła.
Hehe. Nacisłeś tam.
No, nacisłem. <laughs> Nacisłem, nacisłem.
Mi się wydawało, że lecą. O czwórki! Bardzo dobrze.
Hmm. Ui.
Jak mi się słuchawki gubią.
Dawno nie było bedwarsików, co nie widzowie.
Ej, niebieski, niebieski, niebieski.
O Jezu.
Uważaj, uważaj.
Aj!
Zabiję go.
Okej. Trzeba się teraz kupić, widzowie.
O kurczę, on mnie goni! On mnie goni, on jest popa popa.
<laughs>
On jest popa popa, pomocy. Help me.
Ja zbieram diaksiki. Za siedem sekund będę miał diaksika. O, widzę, że leci. Ej, czekaj, ja się tutaj skryję. A dobra, pokonacie go raczej. Dobra, pokonaliśmy go.
Dobra.
Dobra, fajnie.
Aha.
Teraz sobie kupimy to. Forge'a. Znaczy tego.
Widzowie, ja się idę napić, więc no.
Protectiona.
Dobra, widzowie, pokonaliśmy go. O Jezu, widzowie, będziemy mieć już na obsydian. Widzowie, widzicie to? Ale fajnie. Widzowie. Będziemy mieć już obsydian. Trzeba tutaj przejść. Za sześć sekund mi się nie chce czekać, widzowie. Kupimy sobie obsydian.
Dobrze, widzowie, przepraszam, że tak długo. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Niebieski idzie! Ej, szkoda, Luksy, że... Ej, widziałeś, jakie kombo mu założyłem?
Tak, widziałem.
No, widzowie.
My mamy już obsydian. Widzowie. Udało nam się zrobić obsydian.
Lecą, lecą, lecą chyba.
Nie, nie lecą. Nie stać ich.
Nie.
A nie, jednak lecą.
<laughs>
Jednak miałaś rację.
Lecą?
Tak.
A, to walisz to, chodź. Dobrze, dobry typek. Ej, kup szarpa, jak cię stać.
Wiecie. Nie stać mnie.
Ła. <laughs> Kup szarpa, jak cię stać? Nie stać mnie.
<laughs>
<laughs> Ja mam T N T, jakby coś.
Czekajcie, widzowie, muszę się podrapać. Bo trochę mnie swędzi.
Się traf.
O, za chwilę będą powieczki.
He.
Widzowie.
He.
Widzowie, to chyba będą emeraldy.
Ej, jak ja uciekłem! Ej, ja nie wiedziałem, co się dzieje i tak uciekłem, że nie wiem. He, he.
O nie, tu był jeden emerald. Dlaczegoż to? Widzowie, jak to się stało? Widzowie. To jest niemożliwe.
<laughs>
O, widzowie, prawie bym spadł.
Ja prawie uciekłem przed nimi. Ej, byś tak był miły i byś mi pozbierał na ten? E, ten, na zbrojkę?
Na jaką zbrojkę?
Że po prostu, albo dobra, idę na czterdzieści żelaza sobie zbierać.
No Jezu, no.
No ty, pewnie na ja mam T N T jak coś.
O, zbugowałem się. Widzowie, zbugowałem się. Nie! Mamy obsa, mamy obsa. Nie dadzą rady.
Aha, ale spokojnie, my obsa mamy przecież.
Dobra, nie widzieli, chyba nie widzieli. Nie widzieli, bo... Bo, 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 bo nie za... No, nie zabili go. Spokojnie, mamy obsa. Dobra, robię nam zbrojkę.
Co oni robią?
Próbują się do nas dostać. Ale to się nie opłaca. Widzowie. No jaki?
Jest tam?
Nie.
To git.
Aj, widzowie. Gdzie on jest?
Dobra, dobrze, Luxray.
A on tam jest. Nie, zbierają M.
Spokojnie, spokojnie.
Zbierałem M. Nie, nie, nie dobrze.
Spokojnie, zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go. Ej, niebieskim na razie dajmy, a potem ich zabijemy.
Ale co? Co dajmy?
Ej, dobra, widzowie, widzowie. Ej, ja biegnę do czerw... E, ten, do... Ej, tylko niebiescy są!
O nie, tylko niebiescy są.
Ej, ty, ej, chodź, idziemy na nich! Musimy! Widzowie!
Wygramy to, widzowie.
No dokładnie. To niebieski idzie w ogóle.
Ja nam robię jeszcze szybkie kopanie.
Dobrze! trzy M M. Mam trzy M.
Dobrze. Ja zbieram na T N T. I im tam buchnę.
Bo typek mi wyrzucił i próbował mnie bić, jaki bambik.
Idę im tam buchnąć trochę. Sorry widzowie, jak słyszeliście telefon, ale ktoś mi dzwonił. Ale mnie wyrolował. Dobra, ej, zabijcie, bo leci.
A dobra, leci, leci, leci.
O nie, to zieloni. Bo tutaj wcześniej oni byli. Byłem środku. Jest w bazie.
A ja sobie czekoladkę. Co, idzie do nas, idzie do nas ktoś?
Nie. Znaczy tak.
Zabiję go, zabiję go. Nie mają beda?
Ajajaj, widzowie.
Co?
Zniszczyłem jednego.
Ej, a beda mają? Beda mają?
Nie.
Mają? Dobra.
Zniszczyłem.
To typek. Typkie, typkie. Idę ich rozwalić, idę ich rozwalić.
Też idę. Oni są zbyt słabi dla nas. Uważaj. Lećmy na nich. O Jezu.
No to znowu
No co jest? No, ała, no. Człowiecznie. Co jest grane z tą grą? Nie, on leci do nas. W sumie ona. No gdzie ja mam wełnę, widzowie? Ustawiłem tak głupio wełnę.
dwóch typów zostało. Nie mam beda pewnie. Czy mamy?
Dobra, umiera. G G. Wygraliśmy.
Yes!
Wygraliśmy. Udało się. Widzowie. Udało się! No, to myślę, że jeszcze jedną arenkę cykniemy.
No.
Jeszcze się uda. Jedną arenkę.
No jeszcze ten.
Cięcie.
Jeszcze pogramy. Nie, jeszcze dwie arenki. Po tej arence jeszcze dwie.
Nie, jedna. Nie, jedna. Bo będzie za długi odcinek.
No.
O!
Ale
Widzowie, jak pamiętacie tą mapę z któregoś kanału, albo od Filipa jeden dwa trzy, albo od Luxraya, czyli ode mnie, to, to piszcie w komentarzach, jak, na jakim kanale była ta mapa i w jakim odcinku.
Freya.
Ciekawe, czy wiecie. Jak mnie oglądaliście, to wiecie. W opisie jeszcze wam dam linki do naszych starych kanałów, jak będziecie chcieli sobie zobaczyć. Wam dam. Nie wiem, czy ta będzie udana. Ta ręka. Jesteśmy zieloni. Dobra, trochę sobie przestałem. Ja idę na środek. Dobra, teraz się uda. Widzowie, niestety na, nadal umiem tylko speed bridge'a. Choć chciałem się nauczyć God Bridge'a, ale się niestety nie umiem nauczyć. No to trzeba idealnie wyczuć.
Z dwóch stron idę na żółtych.
Idę na żółtych.
Ja też.
Rozwalone.
Aha, widzowie, widzieliście to? Chciałem się sklaczować. Ale coś mi nie wyszło. Oni nie mają wra.
Wiem.
I my też już nie mamy wra. O Jezu. Nie, prawie bym zginął. O nie, wiedziałem, że to będzie nieudane. Nie. A nie, dobra, myślałem, że umarłeś. Musimy teraz przeżyć.
Nie, ja uciekam. Pół H P mam pomocy.
Też mam. Szybko uciekaj do nas.
A, a żółtych nie ma.
Jest, prawie nikt nie ma łóżka. Jest! Ej, możemy to wygrać! Możemy to wygrać! Możemy to teraz wygrać. Jakbyśmy to teraz wygrali, to bym był zadowolony. O nie, oni, oni zbierają M E.
Na pewno.
Trzeba ich poskromić życia. Ja idę po diaksy. Ale nie możemy.
I szarpaku, szarpaku.
Ale nie mam na szarpa. Trzeba by było się tam dobudować. Widzowie. Teraz się tam dobudujemy. Ej, co jest, widzowie? Nie kupiło mi. A bo już mamy kupione. Ja nie wiedział.
Ja kupiłam.
A, to dobrze. Teraz lecimy tutaj, widzowie. Tylko żeby teraz nie sfailować i nie skrakać.
O kurde, pomocy. Aha.
O nie, Filuś. Tylko nie ty, jak mogłeś zginąć? Nas jest tylko już dwóch, a ja latam, latam ze zwykłej skórzanej zbroi. Jestem jak już sam. Nie no, jestem sam. O nie, dobra, nie jestem. W miarę nie jestem. Dobra, lecimy. Niebieskich trzeba powyjaśniać.
Ja będę mówił, czy coś do ciebie leci ktoś.
Dobra, dobra, dobrze, idę mu pomóc.
Niebieski idzie do bazy.
Idę, idę mu pomóc. Ajajaj, widzowie, nie udało się.
E, za krótka była.
Ale widzowie, to bez Filipa niestety, bo nie wiem, gdzie on jest. My się już żegnamy. Następny odcinek może będzie pojutrze albo gdzieś. To co? To my się żegnamy. Pa, pa!
Pa, pa.
Pożegnaj się, Filip. Pa, pa!